Halo, dla wszystkich bardzo, z tej strony Smutny, teraz w trochę innym materiale zwykle, bo jest to materiał z gry Dysterra Playtest i dziękuję Kakao Games, że na Steamie mnie wybrali do, do, do tej gry, do testowania tej gry, bo nie powiem, od... jak zobaczyłem, to się trochę zacząłem tą grę jarać. No i jakiś, jakiś materiał gdzieś coś zobaczyłem. O, jawal, nie no. Jest opcja... Pff, opa. Ja mogę być czerwony. A, będziesz tak, o. Hair, afro, jakieś włosiska, kolory. O, to mogę to coś pierdolę takie. Z natężeniem w iście pik. Więc to jest jeszcze playtest, więc tutaj dużo nie mam, więc znaczy tam wystarczy. Jest, gram single play, gram single, gram, gram singla. Ja w ogóle dostałem to, to gram z rana, a ja dostałem ja powiadomienie w tej wczor- było to wczoraj bodajże chyba przy coś przed północą. Dostałem informację, notyfi- dostałem, tak, po północy dokładniej, że zostałem zaproszony. Pora pójdziemy sobie tutaj. Aszur. Ło, jakieś kacerki tu są, ja pierdzielę. I nie wiem, jak ja się znałem, bo najpierw mam trochę nowy mikrofon ogarnięty, więc staram się jeszcze tu pogarnąć parę rzeczy. Ale mam nadzieję, że, że się uda jeszcze. Że się uda to wszystko dobrze ogarnąć, ale... Dysterra. Press any key button. Dobra. O!
Hey, can you hear me?
O!
Do you have any injuries? You seem to be dizzy with the differences of gravity and atmospheric pressure, but it will be okay. I'm Vanessa Holden, one of the pioneers. We keep searching and helping the outcasts like you. Don't get discouraged, outcast. You find a way to survive and go back to Orbis. We'll keep in touch with you. With pressing J key, you can see and check our messages. Good luck.
O! Okej, butelka z wodą, tu jakiś materiał mamy. Harvest. O, kamień.
Pod. Crack baked beans. Jakieś grzyby. Dobra. New messages, J. Mailbox. Dobra. Aha. First aid. To plus to. To i to. No dobra. Czyli nam się na starcie podbierać sobie jakieś tutaj narzędzie. Znaczy tutaj bardziej nie narzędzie, tylko bardziej materiały. Teraz site. Po prostu gry, jeśli mi się uda, to będą dwa materiały. Mamy mount. O panie! O kurwa. <laughs> Wsiadłem do pojazdu i chuj wyjebało wszystko na starcie X D. <laughs> Dobra. Oto ron, proszę family. O ja pierdolę. <laughs> O, kurwa gówno. <laughs> A, X D, a to... A chuj. <laughs> A ja pieprzę, to z gówno nie wyjdę. O kurwa. Ojo. O Boże, dobra. Trzeba to dać klasycznie. Zaraz wracam. Co zaraz sekundę. Dobra, e, tak więc szybki restart gry. I teraz działa już wszystko dobrze, pojazd. E, na zasadzie ja się zrespiłem i trochę tam do przodu. I byłem w pojeździe, więc musiałem dać szybko F, wcisnąć przycisk F, aby się wbić z powrotem. Ale to było piękne, kurde. Na, na starcie takie coś mi wyjebało. Dobra, więc spójrzmy na mapę. Okej, Gemix Labs, Chamber, Center, Hyper Satellite Station, jestem tu, więc... A mogę... O, mamy sobie... Jestem znaczy gdzieś widoczna jakaś? O, na, na kompasie, dobra. sto cztery metry. Function... O, mogę... A, czego, bo... No, a, jak niczym Tesla! A, podejdziemy sobie do tego... Bo tylko nie rozpierdol samochodu od razu na starcie, dobra? Ale... Okej, dismount, seat change... Head. Mamy światło! A pod spacją można takie drifta robić. Déjà vu! Army display.
I co tutaj mamy? Trash pile. O chuj, widzę roboty, ja jestem bezbronny jeszcze. Chyba, że... Bo to mnie nie zabije. Nie, to mnie zabije. Kurwa. Chyba, że zrobił, chyba, że się bije tam pojazdem. No dobra, na razie trzeba uważać w ogóle. Coś się zbliża mnie? Kurwa! Au. Ja to coś mi chce auto rozjebać. To ja rozjebię ciebie. A, telefony mi tu kurde piszczą. Jakieś gówno mi tu jebie, spieprzać dziady. Chcecie mnie bić? To nie, no pojazdem zmarnąłem. Chore skurwy. Chore kurwie syny. Hmm. W tamtym kierunku muszę jechać, jeśli mi bateria starczy. To skorzystam z auta, póki mogę. Gdzie jest na mapie? Okej, to... Nie, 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 nie. Nie. Czekaj, tu jest skała, mogę... Tu jest chyba rog. Mogę? O. Wręcz. O! Dobra. Okej, mamy... In production to było, tak? Crafting. Tak, in production. Okej. Okay. Inventory. Ja mam klucz! Ja nie zawaham się go użyć. Kurwa. Dobra, no, no i popierdolę. To jest szybsze ode mnie. Tak. Pewnie tutaj póki mam staminę. <laughs> Później będzie chujowo. Dobra, jesteśmy blisko tego... Tutaj, tego budynku, tego chamber. O, mamy teraz kolejny Terrasite.
Czyli ta nasza proteża służy też do zbierania medical robot, gather. Aha, dobra. Scrap metal, pipe, śruby. Zawsze coś. K- Aha. Co my mamy? Harvest. Crafting. Okej. Craft wrench, bandage. Dobra. Okej. Aha, dobra. Crafting chyba jakiś poszedł. Pokaż. Okej, jest ikonka tego, co się craftuje właśnie. To jest dobrze, właśnie widać, jaki mamy progres jeszcze w craftingu. Mamy bandaże, mamy butelkę z wodą. Jeszcze jakiegoś jedzenia nie mamy, bo wtedy bez jedzenia człowiek padnie. Tak solidnie. <laughs> Ale dobra. Okej.
Strong energy power is detected in the inside of the chamber. Brace yourself before you get into it.
A, kurwie syny. Aha, pizdy nie wyjdą.
Czekaj, to settings. Ty, to się nie pauzuje. O kurwa, you are dead. A, wpierdoliłem się w gówno. Restart. Dobra, pójdziemy sobie tu łatwiej. Gdzie może będzie łatwiej, ale ja pierdzielę. Ta gra nie jest save. Myślałem, że tak... Czyli ta gra nie... O, na plaży jesteśmy, o. Ale straciłem wszystko, ale wszystko tam mi zostało. Tylko tam teraz mam na mapie ja, ale dobra. Ale gra się nie... Z... Czy... Czyli gry... Ale gra nie myślę... Czyli gra nie stopuje, no ja pierdolę, jak epic, jak fajnie nawet. Kurwa. Pięknie wręcz. Dobra. Aha. Muszę pozbierać znowu materiały, by stworzyć sobie kolejny klucz. Kurwa, ktoś ma epicki fotel! Ultra Pro Gaming H D! Ja muszę wziąć trzydzieści cztery hity na twarz, żeby pokonać innego robota z pięści, to ja pierdolę taką robotę. Ja sobie stąd idę, było miło, żegnam.
Ale nie powiem, grom się i widzę lekko jaram, a nie fanem survivalu takim wielki nie jestem, nawet w The Forest kiedyś może coś tam się pogrywało kiedyś. Mm, co jeszcze? W Seven Days to, w Seven Days to nie grałem. Takich survivalów taki, tego typu to może Conan. Ale to w kopie. To, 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 to jest taki gier survivalowy. No taki nie jest. Nie powiem, ale gra mnie tak trochę skusiła. A graficznie jeszcze nie wygląda tak chujowo, jakby mi się wydawało. No, puszczałem wszystko na wysokich, bo mogę sobie na to pozwolić jeszcze. A mam kolejną furkę. Ale dobra, robimy sobie tak, że tutaj sobie zakończymy ten materiał. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Auto i... Dobra, to jest materiał, jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. My się widzimy w kolejnym kanale. Trzymajcie się, cześć!